Osobliwości. Osobliwości według słowa i reżyserii Michała Rudnickiego to poetycko-kabaretowa opowieść o ludzkich osobliwościach. Spotykające się na scenie postaci bawią i wzruszają. Formuła, co się współcześnie rzadko zdarza, osadzona nieopodal kabaretu starszych panów. Na scenie trzy osoby, plus akompaniator. W obsadzie Łucja Obidowska, Zbigniew Zapolski, Michał Rudnicki, plus Maciej Chwała. Opowieści w ramę zamyka dwóch robotników, którzy postanawiają zabrać swoje kobiety do teatru. Przeniesieni przez konferencjera w inny świat spotykamy szereg osobliwości kobiecych, męskich oraz panujące między nimi relacje trwałe, nietrwałe, stałe i zmienne, skoncentrowane przede wszystkim wokół tego, co w życiu najważniejsze – miłości. Prym wiedzie tutaj Łucja Obidowska z piosenką Najtrudniejszy pierwszy krok. Nie mylcie, drodzy Państwo, mimo podobieństw z utworem Anny Jantar, przedstawiając szereg kobiecych rozterek. Poetycki charakter spektaklu trzymany w ryzach jest przede wszystkim, być może nie zdziwię nikogo, literacko. Teksty mówione i śpiewane rymowane, a i refleksyjność poetycko pobudza do wzruszeń. Kabaretowo nie brakuje uśmiechu, komizmu słownego, żartów sytuacyjnych pobudzonych przez kontakt z publicznością. Poza tym, dla przykładu, głębokie emocje tęsknoty okazuje się, że można ubrać więzienne pasiaki, w przestrzeni których zgromadzona publiczność nie kryje się ze śmiechem. Wisienką na torcie są puenty zamykające kolejne etiudy sceniczne. Mieszankę mogłoby się zdawać dość wybuchową, jakby przyzwoicie podsumowywały słowa: Stachura dawno rację miał, że poszedł na manowce, ja też bym czasem bardzo chciał, przekwitły już kasztanowce. Przedstawione osobliwości nieraz, jak to w życiu, zbaczają na manowce, jednak spektakl rozkwita jak kasztanowce. Aktorsko trzy kwiatki. Michał Rudnicki poważnie komediowy, Zbigniew Zapolski z ukrytym drygiem gitarowym gra bardzo konkretnie, a Łucja Obidowska niczym iskierka w męskim towarzystwie pojawia się i znika. Chwała Michałowi Chwale za wspieranie tria muzycznie i narracyjnie i chwała instytucjom kultury oraz organizatorom, którzy zechcą zaprosić osobliwości w swoje osobliwe kąty, ponieważ bardzo brakuje tak uśmiechniętych i literackich spektakli. Obsada: Łucja Obidowska, Michał Rudnicki, Zbigniew Zapolski, Maciej Chwała.